Entity Framework Core ma ogromne możliwości. W ostatnim odcinku wspominałem Ci o tym, że może generować szybkie i optymalne zapytania na bazie danych. Aby to jednak robił, warto poznać i stosować się przynajmniej do kilku dobrych praktyk. 5 najważniejszych przedstawię Ci w tym odcinku na konkretnych przykładach. Cześć, z tej strony Kazimierz Pil. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą .NET. Zapraszam Cię teraz przed ekran mojego komputera, gdzie przeanalizujemy kilka przykładów.
W tym odcinku również będziemy pracować na projekcie Bookstore, którego omawiałem Ci już w poprzednim odcinku. Także mamy tutaj już zainstalowany pakiet Entity Framework Core. Mamy klasę naszego kontekstu, która zawiera dwa DbSety, Books oraz Categories. Także mamy tutaj dwie encje, encja Book z właściwościami ID, Name, Price i odwołaniem do kategorii. Mamy też kategorię z ID, nazwą i tutaj właściwością nawigacyjną do książek. Także książka może mieć jedną kategorię, a kategoria może zostać przypisana do wielu książek. W naszej metodzie main mamy tutaj pobieranie wszystkich książek z bazy danych i na samym dole w konsoli wyświetlamy te książki na konsoli. Także pierwszą dobrą praktyką jest sprawdzanie wygenerowanych przez Entity Framework Core zapytań. Można to zrobić na kilka sposobów. Możesz wyświetlać te zapytania w konsoli. Aby to zrobić, musisz odpowiednio tutaj skonfigurować naszą klasę DB kontekstu. To znaczy musisz tutaj w naszym builderze wywołać po pierwsze metodę logTo i w tym miejscu wskazać, że logi mają być wyświetlane w konsoli. Także console writeLine, musimy tutaj jeszcze oczywiście dodać odpowiedni namespace, a następnie możemy przekazać, jakie informacje mają być logowane. Także w tym miejscu możemy podać kategorię database command name. Także będą nam wyświetlane wszystkie komendy, a także musimy wskazać log level na information. Super, tutaj sobie mogę usunąć tego pełnego namespace'a i dodam go sobie na górze. Oprócz tego warto tu jeszcze wywołać metodę Enable Sensitive Data Logging, żebyśmy mieli różne szczegółowe informacje w naszej konsoli wyświetlane. Także jeżeli teraz uruchomimy naszą aplikację, to zauważ, że w konsoli tutaj widzimy, jaka dokładnie kwerenda została wywołana na naszej bazie danych. Czyli jak widzisz, jest tutaj pobieranie ID, kategorii ID, nazwy i ceny z naszych książek, czyli tutaj jest standardowy select. No i poniżej wyświetlamy te rekordy, które mamy obecnie w tabeli Books. Oprócz tego możesz też te zapytania podglądać w SQL Server Profiler, a nawet możesz je zapisywać do pliku. W tej mojej aplikacji konsolowej mam już zainstalowany framework do logowania danych nlog i możemy teraz łatwo skonfigurować logowanie wszystkich zapytań do pliku przez Entity Framework Core. Także wróćmy znowu do naszej klasy Application DB Context, która dziedziczy po DB Contexcie. Dodajmy sobie tutaj nowe pole, fabrykę z nloga, którą za chwilę przekażemy do odpowiedniej metody. Także public static read only ILogger factory o nazwie logger factory to się równa new nlog logger factory i musimy w tym miejscu dodać jeszcze odpowiedniego namespace'a. Super, no i następnie w naszym builderze wywołamy metodę use logger factory i przekazujemy tutaj to nasze pole. Super, i teraz jeżeli zobaczysz sobie na config naszego nloga, to powinien zostać utworzony nowy plik w folderze logs info. Także uruchomię teraz aplikację i zobaczymy, czy nasza kwerenda została odpowiednio zapisana. Także Ctrl F5. Jak widzisz, kwerenda została wykonana i teraz przejdźmy do naszych binarii i przechodzimy tutaj. Jak widzisz, tutaj się stworzył folder logs, info i tutaj mamy logi z dzisiejszą datą i jak widzisz, tutaj mamy zapisaną naszą kwerendę. Także w zależności od tego, co potrzebujesz, możesz wybrać dowolną opcję. Warto sobie dodać takie zapisywanie wszystkich zapytań do swojej aplikacji. Drugą dobrą praktyką jest monitorowanie również długości wykonywania zapytań. Możesz sobie dodać w swojej aplikacji takie monitorowanie tylko do pojedynczych zapytań, ale jeszcze lepiej zrobić sobie jakiegoś takiego wrappera, który będzie w ten sposób monitorował wszystkie zapytania. Także jeżeli wtedy zobaczysz, że jakieś zapytanie troszkę dłużej się wykonuje, no to będziesz mógł je prześledzić. Aby to zrobić, wystarczy stworzyć nowy obiekt klasy stopwatch. Musimy dodać odpowiedniego namespace'a.
I następnie przed zapytaniem wywołamy metodę start naszego obiektu i po wykonaniu zapytania i pobraniu wszystkich danych wywołamy metodę stop. W ten sposób. No i tutaj poniżej sobie możemy wyświetlić za pomocą interpolacji stringów długość wykonania zapytania i wyświetlimy tutaj wartość właściwości elapsed milliseconds w ten sposób. Jeżeli teraz uruchomię aplikację, to zauważ, że tutaj mamy podaną długość właśnie wykonania tego zapytania i za każdym razem tutaj to będzie wyświetlane. Super. Trzecią dobrą praktyką jest blokowanie śledzenia obiektów, czyli change tracking, dla zapytań tylko do odczytu. Jeżeli wykonujemy dowolne zapytanie na bazie danych w Entity Framework Core, to domyślnie pobrane obiekty są śledzone. Możemy to wyłączyć globalnie dla wszystkich zapytań, ale lepszą praktyką jest blokowanie tego śledzenia dla zapytań read-only. Aby to zrobić dla pojedynczego zapytania, wystarczy wywołać metodę hasNoTracking i w tym momencie te obiekty, które będziemy pobierać, nie będą śledzone. Także takie zapytanie będzie dużo szybsze, ale oczywiście bardziej to będzie widoczne na zapytaniach, gdzie będzie więcej danych, także jeżeli nie będziemy wykonywać żadnych zmian na tych rekordach, to najlepiej wyłączyć to śledzenie obiektów, dzięki czemu Twoje zapytania będą szybsze. Czwarta dobra praktyka to filtrowanie danych po stronie serwera. Czasem spotykam się z zapytaniami, które najpierw pobierają wszystkie rekordy z bazy danych, a dopiero później są filtrowane w pamięci. Czyli na przykład mamy tutaj tak w tym miejscu pobieranie wszystkich książek, a na przykład poniżej dodane jest filtrowanie. Czyli na przykład tutaj sobie damy warunek, że szukamy książki o nazwie książka 1. Także jeżeli teraz uruchomię to zapytanie, to ono jak najbardziej zadziała, ale z bazy danych zostaną pobrane najpierw wszystkie rekordy. Zobacz, że tutaj mamy select from books i tutaj nie mamy żadnego where'a jeszcze w tym momencie. Także z bazy danych zostaną pobrane wszystkie rekordy, a dopiero później zostaną one przefiltrowane na tej kolekcji w pamięci. Także oczywiście znowu takie zapytanie będzie dużo wolniejsze, niż jakbyśmy najpierw przeprowadzili takie filtrowanie bezpośrednio na bazie danych, a nie na kolekcji w pamięci. Także to zapytanie będzie dużo lepsze, jeżeli go zrobimy w ten sposób, a to usuniemy. Jeżeli teraz uruchomimy naszą aplikację, to zauważ, że tutaj ten where został już wykonany na bazie danych, no i dokładnie właśnie o to nam chodziło.
Piątą dobrą praktyką, o której chciałbym wspomnieć, to minimalizowanie wysyłanych komend do bazy danych. Szczególnie dotyczy to dodawania wielu rekordów w pętli lub za pomocą metody addRange. Obie wersje są złe. Zobacz na ten przykład. Tutaj mamy listę naszych książek. Dodam tutaj jeszcze pod spodem pętlę, w której dodamy na przykład 10 tysięcy takich książek jednorazowo do bazy danych. To znaczy najpierw dodamy je do kolekcji, a później spróbujemy to dodać do bazy danych hurtowo. Także tutaj dodajemy w każdej iteracji nową książkę do naszej kolekcji o nazwie książka i tutaj wyświetlimy sobie może iterację, a także cenę. No niech to będzie tutaj w tym przypadku na sztywno, na przykład cena 120. I następnie tutaj za pomocą pętli for each przeiterujemy się po wszystkich obiektach, po wszystkich naszych książkach i każdy dodamy do bazy danych, także context, books, add async i tutaj przekażemy item i na koniec zapiszemy zmiany na bazie danych, także context, save changes async. Tego naszego for eacha sobie możemy tutaj usunąć. Czyli jeszcze raz, mamy inicjalizację naszej listy, dodajemy do niej 10 tysięcy obiektów i następnie po kolei dodajemy każdy z tych obiektów do naszej bazy danych i zapisujemy na koniec zmiany w bazie danych. Jeżeli teraz uruchomię naszą aplikację, to faktycznie te rekordy zostaną dodane. Jak widzisz, długość tego zapytania wynosi 2662 milisekundy. Tylko jak widzisz, tutaj zostało wygenerowanych wiele komend na bazie danych, czyli tak jakby Entity Framework Core dodaje te obiekty takimi jakby partiami. Także jak widzisz, no nie jest to zbyt optymalne rozwiązanie, także aby dodawać wiele rekordów do bazy danych, trzeba skorzystać z innego podejścia. Także to sobie zakomentuję. Zamiast dodawać w pętli for each te obiekty, możemy dodać wszystkie za pomocą metody addRange. I tutaj przekazujemy naszą listę. Uruchomimy ponownie naszą aplikację i zauważ, że tutaj co prawda są już bardziej optymalne te komendy, ale niestety no, dalej jest ich tutaj za dużo. Dalej to zapytanie nie jest optymalne. Jak widzisz, tutaj czas wynosi 2629.
Także to również nie jest optymalne, zajmuje dużo czasu, no i przede wszystkim jest wykonywanych za dużo komend na bazie danych. Jest to zupełnie niepotrzebne. Aby dodać wiele rekordów do bazy danych za pomocą Entity Framework Core, najlepiej skorzystać z jednego z wielu dostępnych darmowych rozszerzeń Entity Framework Core, na przykład tego o nazwie ef Core Bulk Extensions. Aby to zrobić, wystarczy tylko zainstalować pakiet przez NuGeta ef Core Bulk Extensions, to jest ten pierwszy pakiet. Zainstaluję go teraz w naszym projekcie. I teraz wystarczy wywołać metodę na naszym kontekście bulk insert async. Muszę dodać jeszcze namespace'a i przekażę tutaj listę książek w ten sposób. I tutaj ten zapis już też nie jest potrzebny. Jeżeli teraz uruchomię naszą aplikację, to to rozszerzenie również doda wszystkie rekordy do bazy danych i zostanie to wykonane w bardziej optymalny sposób i jak widzisz, zajmuje tylko 695 milisekund. Także jest to już dużo szybsze niż dwie pozostałe metody i jest to oczywiście, tak jak wspomniałem, bardziej optymalny zapis, ponieważ nie ma wykonywanych setek komend na bazie danych. Dzięki temu pakietowi również możemy w podobny sposób aktualizować i usuwać wiele danych w Entity Framework Core.
Przedstawiłem Ci w tym odcinku 5, moim zdaniem, najlepszych praktyk przy pracy z Entity Framework Core. Pamiętaj, żeby sprawdzać wygenerowane zapytania, monitorować długość wykonywania zapytań, zablokować śledzenie obiektów dla zapytań tylko do odczytu, filtrować dane już po stronie serwera i minimalizować wysyłanie komend do bazy danych. Jeżeli będziesz pamiętał o tych zasadach, to z całą pewnością Twoje zapytania będą szybsze i nie będziesz miał problemów z Entity Framework Core. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, zapisz się na darmowy newsletter, gdzie co tydzień dzielę się wartościowymi materiałami, w szczególności dotyczącymi C Sharpa i platformy .NET. Nie ominą Cię też wtedy żadne nowe materiały i bonusy. Zapisy są darmowe, a link widoczny jest również w opisie pod tym filmem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale.